Dzień dobry, nazywam się Maria Chochorek. Jestem z zamiłowania ekonomistą, wieloletnim głównym księgowym, a obecnie trenerem i dyrektorem finansowym firmy Tax Consilium. W imieniu swoim oraz zarządu firmy Tax Consilium Spółka z o.o. serdecznie zapraszam na certyfikowany kurs rachunkowości od podstaw online w czasie rzeczywistym. Jestem pomysłodawcą i autorem tego kursu. Od 2013 roku prowadzę kursy i szkolenia. W ciągu 7 lat przeprowadziłam 89 edycji kursu Rachunkowość od podstaw. Zapraszam na krótką prezentację szkolenia. Zacznijmy od najważniejszego. Co zyskasz, biorąc udział w tym kursie? Zdobędziesz lub utrwalisz aktualną wiedzę merytoryczną. Poznasz zasady prowadzenia pełnych ksiąg rachunkowych. Zdobędziesz umiejętności praktyczne, a co najważniejsze, połączysz wiedzę merytoryczną z umiejętnościami praktycznymi, przez co zwiększysz swoje szanse na rynku pracy. Jak zbudowany jest kurs? Nasz kurs podzielony jest na 7 modułów tematycznych stanowiących całość. Prowadzony jest zupełnie od podstaw w oparciu o przykłady z codziennej praktyki księgowej. Kurs obejmuje 56 godzin dydaktycznych. W świat podatków wprowadzi uczestników kursu doradca podatkowy, z którym odbędzie się jeden dzień szkoleniowy. Podczas pozostałych 6 dni szkoleniowych zapoznamy się i przećwiczymy podstawowe pojęcia z rachunkowości, efektywne zarządzanie majątkiem, rozrachunki, koszty, zasady ustalania wyniku finansowego, sporządzanie sprawozdania finansowego. Każdy moduł rozpoczynam od teoretycznego wprowadzenia, wyjaśniam najważniejsze pojęcia, uczę posługiwania się terminologią. Będziemy wspólnie liczyć zadania, wypełniać autentyczne dokumenty, przejdziemy przez proste naliczenie wynagrodzeń, księgowanie listy płac, przećwiczymy naliczenie podatków, sporządzimy roczne sprawozdanie finansowe na podstawie ksiąg rachunkowych. Zaczynamy od prostych zadań, przechodzimy krok po kroku coraz dalej, aby na koniec sporządzić sprawozdanie finansowe. Tam, gdzie ustawa o rachunkowości pozwala na wybór metody, na przykład amortyzacja środków trwałych, omawiamy wady i zalety wyboru oraz skutki podjętej decyzji. Celem kursu jest praktyczne przygotowanie uczestników do pracy na stanowisku księgowego.
Jak ten kurs się odbywa? Kurs online odbywa się za pośrednictwem platformy internetowej. Wymogiem uczestnictwa w kursie jest połączenie z internetem oraz możliwość korzystania z komputera. Przed rozpoczęciem kursu każdy uczestnik otrzyma od nas autorski materiał w wersji PDF składający się z najważniejszych informacji merytorycznych i 56 zadań. Materiał opracowany jest na podstawie przykładów z praktyki księgowej i bieżących przepisów prawnych. Jest usystematyzowany od dokumentu źródłowego po sporządzenie sprawozdania finansowego. Każdy moduł omawiany jest od podstaw. Do każdego modułu wykonujemy quizy, kazusy, zadania, aby połączyć nabywaną wiedzę z umiejętnościami praktycznymi. Na praktyczny charakter składają się ćwiczenia przygotowane na podstawie przykładów z życia wziętych. W trakcie kursu można zadawać pytania. A ponadto przez 30 dni po zakończeniu kursu uczestnicy objęci są opieką poszkoleniową i również mogą zadawać pytania związane z kursem. Przewidzieliśmy także możliwość indywidualnych konsultacji online. Dodatkowo po każdym module wysyłamy prezentacje i rozwiązania zadań, które omawialiśmy podczas danego modułu oraz podsumowanie i zadania nieobowiązkowe. Przygotowaliśmy 35 dodatkowych zadań, oczywiście dla chętnych. Dla kogo jest ten kurs? Ten kurs jest dla wszystkich osób, które są zainteresowane tematyką rachunkowości, w szczególności dla osób, które chcą podjąć pracę w księgowości. Również dla osób, które zaczynają pracę lub pracują w obszarze rachunkowości, a chcą usystematyzować wiedzę. Wiemy doskonale, jak szybko zmieniają się przepisy. Kurs jest również dla właścicieli spółek kapitałowych, dla członków zarządu, jak również Rady Nadzorczej, aby rozumieli zasady księgowania na kontach, co ułatwi porozumienie z księgowym lub biurem rachunkowym. Co otrzymasz? Najważniejszy certyfikat księgowego poświadczający wiedzę i umiejętności. Jest to kod zawodu 33 13 01 po pozytywnym zdaniu egzaminu.
Zaświadczenie o ukończeniu kursu Rachunkowość od podstaw wystawione na podstawie obecności, bezpłatne konsultacje, pakiet, 30 dni opieki poszkoleniowej, autorskie materiały szkoleniowe, 200 zł zniżki na certyfikowany kurs rachunkowość dla średnio zaawansowanych, możliwość spłaty w ratach 0% odsetek. Dziękuję za uwagę. Zapraszam serdecznie na kurs. Maria Chochorek.